Boże Wszechmogący, nasz Ojcze w niebie, przychodzimy dzisiaj przed Twoje oblicze w pokorze i wdzięczności. Dziękujemy Ci za Twoją nieskończoną miłość, łaskę i miłosierdzie, które okazujesz nam każdego dnia. Dziękujemy za życie, zdrowie, zbawienie i wszystkie błogosławieństwa, które wlewasz do naszych serc. Przyjmij naszą modlitwę jako wyraz naszego oddania i uwielbienia. Panie, dziękujemy Ci za stworzenie świata, za piękno, które nas otacza, za każdą roślinę, zwierzę i każdy oddech, który możemy wziąć. Dziękujemy za Twoje słowo, które nas prowadzi, poucza i pociesza. Dziękujemy za Kościół, za wspólnotę wierzących, którzy mogą wzrastać razem w wierze. Najbardziej jednak dziękujemy za Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Za Jego śmierć na krzyżu, która otworzyła drogę do wieczności z Tobą. Panie, Ty jesteś wielkim lekarzem. W Twojej mocy leży uzdrowienie każdego ciała i każdej duszy. Modlimy się teraz za wszystkich, którzy cierpią fizycznie, tych, którzy zmagają się z chorobami, bólem i słabością. Dotknij ich swoimi uzdrawiającymi rękami, Panie, i przywróć zdrowie tam, gdzie jest cierpienie. Modlimy się także za tych, którzy cierpią emocjonalnie, załamanych na duchu, zmagających się z lękami i depresją. Panie, wlej w ich serca pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Prosimy również za lekarzy, pielęgniarki i wszystkich pracowników służby zdrowia, daj im siłę, mądrość i cierpliwość w ich trudnej pracy. Panie Jezu, Ty przyszedłeś, aby wyzwolić nas z niewoli grzechu i śmierci. Modlimy się za tych, którzy są zniewoleni duchowo przez uzależnienia, przez poczucie winy, przez złe decyzje i nieprzebaczenie. Dotknij ich serc i otwórz ich oczy na prawdę o Twojej miłości i łasce. Daj im siłę, by odwrócili się od tego, co ich więzi, i zwrócili się do Ciebie, który jesteś źródłem prawdziwej wolności. Modlimy się także za tych, którzy jeszcze Cię nie znają. Poślij swoich wiernych, aby głosili Ewangelię i byli świadkami Twojej miłości. Panie, w Twoje ręce składamy wszystkie nasze troski, nadzieje i pragnienia. Dziękujemy, że zawsze nas słyszysz i odpowiadasz na nasze modlitwy zgodnie z Twoją wolą. Chwała niech będzie Tobie, Ojcze, Synu i Duchu Święty, teraz i na wieki wieków. Amen.